Raz,
2,
3,
4,
5 i innych 25 będziemy gotowi do wykonania zadania.
Możesz być wielkim, szlachetnym, wspaniałym. Możesz być jednym z nas, wolontariuszem, świętym Mikołajem Darłowskiej Laponii. Czasem małe rzeczy, drobne gesty świadczą o dobru człowieka, czyniąc go wielkim. Wystarczy chcieć, a chcieć to móc.
Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało.
Głośno, będzie radośnie, znów się tańczymy razem całą noc.
Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno.
Siemano Darłowo, wielka piona, wielkie ją. Bardzo zacnie było u Was w te wakacje. W następne też wpadnę. Pozdrawiam, widzimy się. Mówił tede prosto z nowego wielkiego Jo. Dom Rapu.
8 grudnia. Rynek w Darłowie. Piąta jubileuszowa Laponia Świętego Mikołaja. Start godzina 13. Nie zabraknie atrakcji, dobrej zabawy i niespodzianek. Wielkie gwiazdkowe party urodzinowe z okazji piątych urodzin Darłowskiej Laponii. Na imprezę zapraszają Darłowskie Centrum Wolontariatu, Miasto Darłowo i Radio Koszalin. Nie możecie tu zabraknąć.